No i jesteśmy na miejscu, czyli na miejscu bardzo, ale to bardzo krwawym, jeśli chodzi o historię Kambodży, czyli Tuol Sleng Museum, które kryje w sobie naprawdę przestraszliwe historie nawiązujące do panowania Czerwonych Khmerów, o których zaraz wam trochę więcej poopowiadam. Jest już bilecik i niestety muszę stwierdzić z przykrością, że w Kambodży nie istnieje coś takiego jak zniżki studenckie i pomimo tego, że chciałem w wielu miejscach się na to załapać, to same price. No ale cóż, wchodzimy. No więc wchodząc do środka wypadałoby rzucić ogólny rys historyczny na całe terytorium Kambodży. I tak terytorium Kambodży, słuchajcie, było zamieszkiwane już od okolic V wieku przed naszą erą. Natomiast pierwszą taką cywilizacją, którą można uznać za zorganizowaną, było królestwo czy panowanie ludu Funan od około I wieku naszej ery. To wtedy dominującą religią zaczął być hinduizm. Dalej, VI wiek naszej ery to przejęcie Funan przez niejakie księstwo Chenla. IX wiek to początki dynastii już stricte angkorskiej, której efektem były właśnie budowle, które mieliście okazję ze mną wspólnie zobaczyć na terenach Angkoru po prostu. No i to właśnie wtedy powstawało zjednoczone państwo Khmerów, którego imperium obejmowało, wyobraźcie sobie, w złotym czasie, w złotym okresie, czyli pomiędzy IX a XIII wiekiem, tereny współczesnej Tajlandii, Birmy, czy Mjanmy, jak to powinno się poprawnie w tym momencie określać, Malezji, Laosu, Wietnamu, także naprawdę przeogromna cywilizacja w okresie historycznym pomiędzy IX a XIII wiekiem naszej ery. XV wiek to moment, w którym w końcu Imperium Khmerów zostało nieco utemperowane przez sąsiednich Tajów, a stolica została przeniesiona z Angkor Thom, które mieliśmy okazję zobaczyć, do Phnom Penh, w którym właśnie jesteśmy. Na część terenów wtedy zaczęła być już pod okupacją, pod wpływem Wietnamu. Co ciekawe, wraz z upadkiem tego imperium w kraju zanikały wierzenia hinduistyczne, a coraz szerzej popularny stawał się buddyzm. No i XVI wiek to moment, w którym zaczęli docierać tutaj pierwsi europejscy misjonarze. Wiek XIX, czyli okresy, kiedy Kambodża została podbita przez Francję. Najpierw protektorat, potem kolonia, potem już Kambodża wchodziła w skład czegoś, co się nazywało kolonią indochińską, jakąś, nie pamiętam dokładnie nazwy, natomiast generalnie cały czas Francja miała nad tymi terenami władzę.
Przełom XX i XIX wieku to wiele nieudanych prób niepodległościowych lokalnej ludności kambodżańskiej. No i tak dopiero czasy powojenne to dalsza część historii. W międzyczasie przewinęła się również okupacja japońska, a przez moment również nawet tajska po raz kolejny. No i regularnie podczas wojny indochińskiej na terenie Kambodży dochodziło do walk pomiędzy wojskami kolonialnymi, no a niepodległościową organizacją Viet Minh z Wietnamu. Wtedy to też ożywili się lokalni Khmerowie. Ścierali się oni z wojskami francuskimi i w 1949 roku Kambodża proklamowała niepodległość w ramach Unii Francuskiej. Na skutek konwencji genewskiej w połowie lat 50. Francuzi finalnie wycofali się z Wietnamu, a w 1955 roku Kambodża została oficjalnie przyjęta do ONZ po ówczesnym odejściu z Unii Francuskiej. Oszczędzając Wam już historię powojenną, powiem tylko o najistotniejszych elementach dalszej części historii, czyli 1970 rok, to niejaki Lon Nol dokonuje zamachu stanu, obala Królestwo Kambodży i tak powstaje Republika Khmerów. Nowo utworzony rząd niestety nie polubił się z mniejszością wietnamską, obarczając ich winą za tragiczną sytuację kraju, urządzał regularne czystki etniczne wymierzone właśnie w tę grupę. I tu zaczęły się robić kłopoty. No i represje wobec Wietnamczyków zezłościwy więc siły Wietkongu, który rozpoczął regularne walki z rządem Kambodży. Lon Nol, nie radząc sobie z siłą wietnamskiej partyzantki, zwrócił się do naszych wielce lubianych Jankesów, którzy to, łagodząc konflikt oczywiście, zaczęli bombardować pozycje Wietkongu w Kambodży. No niestety tak to wyglądało. Wtedy to rząd Kambodży tracił stopniowo kolejne części kraju, no i w połowie lat 70. Z wojny wreszcie wycofał się Wietkong, który popadł w konflikt z Czerwonymi Khmerami. W 1975 roku z kolei Czerwoni Khmerzy obalili rządzący reżim, a w jego miejscu powstała demokratyczna, na pozór oczywiście, Kampucza. Dowodzeni przez niejakiego Pol Pota, którego imienia i nazwiska nawet nie chcę wymawiać, bo jest to zbrodniarz pokroju Hitlera, Stalina. Pod jego dowództwem Czerwoni Khmerzy zaczęli działać z czymś, co nazwali rokiem zerowym. I to były naprawdę absolutnie skrajnie trudne, traumatyczne doświadczenia dla całej historii Kambodży. Ich polityka bowiem doprowadziła do śmierci tak ogromnej liczby osób, że to aż głowa mała.
Zarówno wskutek głodu, przepracowania, jak i niestety masowych egzekucji. Możecie sobie wyobrazić, jak szokującym są te statystyki, że podczas krwawych rządów Pol Pota podobno zginęło od 10 do nawet 25 populacji całej Kambodży. To jest absolutna, absolutna niewyobrażalna tragedia. Ów demokratyczna, jak to w ogóle brzmi, Kampucza szybko wpadła w konflikt z Wietnamem, czyli kolejna sprzeczka z sąsiadami, co oczywiście powodowane było skrajnie nacjonalistycznymi i antywietnamskimi poglądami Czerwonych Khmerów. Ów demokratyczna Kampucza rozpoczęła serię ataków na sporne obszary, dokonywała czystek etnicznych, czyli dokładnie tego samego, co i wcześniej. Natomiast ta brutalna polityka Khmerów spotkała się z oporem części armii. Wyobraźcie sobie, że obudziły się w nich instynkty ludzkie. No i część armii zdezerterowała i przeszła na stronę Wietnamu. 1979 rok to moment, w którym reżim Pol Pota został wreszcie obalony przez armię wietnamską, wspartą przez siły ZSRR i siły opozycyjne skupione w organizacji, która zwała się pięknie Zjednoczony Front Ocalenia Narodowego Kambodży. Następnie rok 89, układ pokojowy, a przynajmniej jego początki. Wojska wietnamskie zaczynają wycofywać się powoli z terenów Kambodży. Powstaje Rada Państwowa Kambodży, w skład której przynajmniej na papierze wchodzą zarówno jedna, jak i druga strona konfliktu. No i podobno coś zaczyna zmieniać się na lepsze. Niestety Czerwoni Khmerowie bardzo szybko wyłamują się z ów postanowień, no i kontynuują działania partyzanckie. Mówimy o latach 89-91, więc to naprawdę świeża historia. No i słuchajcie, wreszcie 1998 rok, czyli moment, w którym już byłem na świecie. Ginie Pol Pot, a w grudniu tego roku przywódcy Czerwonych Khmerów poddają się. 99 rok, Kambodża oficjalnie zostaje członkiem Stowarzyszenia Narodów Azji Południowo-Wschodniej. No i dopiero w XXI wieku, wyobraźcie sobie, ruszył proces zbrodni, których dokonywał reżim Czerwonych Khmerów. W 2001 roku przyjęto ustawę, która mówiła o tym, by powołać specjalny Trybunał Sprawiedliwości, no i której celem było ni mniej, ni więcej postawienie przed sądem odpowiedzialnych za zbrodnie w czasie ery Czerwonych Khmerów ludzi. Wyobraźcie sobie, jak szokującym jest fakt, że pierwszy wyrok w sprawie zbrodni przeciw ludzkości, najwyższa możliwa waga sprawy, o której możemy mówić, taki wyrok zapadł dopiero w 2010 roku. Absolutnie przerażająca część historii Kambodży, o której nie myśli się, patrząc na te uśmiechnięte twarze ludzi naokoło w dzisiejszych czasach. Niemniej jednak bardzo, ale to bardzo wielu ludzi bardzo mocno cierpiało, a równie wiele osób Ów cierpienie wyrządzało sobie nawzajem. Przerażające. I to właśnie z tego powodu jestem w tym miejscu, by doświadczyć na własnej skórze i zobaczyć na własne oczy miejsce, w którym te tragiczne wydarzenia po prostu się manifestowały. No i zaraz będziemy wchodzić do środka budynków, a są to dawne budynki szkoły średniej zamienionej w niesławne więzienie bezpieczeństwa S-21 podczas reżimu Czerwonych Khmerów. Szacunkowe liczby mówią o tym, że zginęło tutaj od 17 do nawet 20 tysięcy więźniów, z których ocalało maksymalnie około 12. To jest absolutnie przerażające. Jeśli chodzi o samych więźniów, to jak pewnie sami się domyślacie, w większości byli to członkowie partii, reżimu, którzy zostali oskarżeni o zdrady, a także potem również rodziny tychże osób. No i tak naprawdę wszyscy lekarze, prawnicy, intelektualiści, wszyscy, którzy mogli w jakiś sposób zaszkodzić reżimowi. Ciężko. No i cóż, tak oto dobiega końca moja wizyta w Tuol Sleng, miejscu, które trzeba znać, historii, którą trzeba nagłaśniać, uczyć się na jej błędach i poznawać, bo cytując panią Nałkowską, ludzie ludziom zgotowali ten los i to tylko od nas zależy, czy takie sytuacje będą miały miejsce w przyszłości, czy też nie. Klimat całego miejsca porównałbym do Auschwitz. Wiele ekspozycji, wiele widoków tutaj po prostu z kultury nie nagrywałem, bo były to na przykład szczątki ludzkich ciał, czaszki, czy też innego rodzaju makabryczne zdjęcia po prostu zmarłych ludzi.
Miejsce ciężkie, ale naprawdę trzeba się tu pojawić, będąc w Kambodży, bo to jest nieodzowny, nieodłączny element historii tego kraju.
In building city anymore, we must detain there 4 months and 12 days.
Pamiętacie, jak mówiłem wam, że raptem kilka osób ocalało?
4 months and 12 days in the cell, of 4 months and 12 days in the hell.
Tutaj pan po lewej stronie siedzący na krzesełku to jeden z nich.
That he stay with the poop, sit with the poop, sleep with the broken stems and the blood and the dirtiness and
Niesamowite. To jest człowiek, który przeżył tę całą historię jako jeden z kilkunastu tysięcy osób. Wow. No dobra, to dodam jeszcze na koniec, że właśnie chyba najbardziej druzgocące w tym wszystkim jest dla mnie to, że ta cała historia miała miejsce raptem 40 parę lat temu. To sprawia, że jeszcze bardziej oczy się otwierają. Dobra, w tym momencie już naprawdę wychodzę. Udaję się na busika do następnego miejsca i słyszymy się później. Tylko że mam jeszcze chwilę czasu, stwierdziłem, że podjadę do jednej miejscówki, która jest oddalona od jakieś 8 km od miejsca, w którym byliśmy przed chwilą. No i zaczęła się batalia o to, żeby znaleźć tuktukarza w rozsądnej cenie. I tutaj już ceny zaczynały się od 8 dolków. Tak więc byłem zmuszony zainstalować aplikację PassApp, którą w tym momencie, mimo tego co mówiłem wcześniej, mogę gorąco polecić, ponieważ macie bardzo przejrzystą wizualnie aplikację, w której możecie bez problemu zamówić sobie rikszę, tuktuka bądź cokolwiek innego w naprawdę uczciwych cenach. No i tutaj na przykład dla porównania 8 versus 2, które płacę tutaj. Bardzo przejrzysty proces, bardzo fajna obsługa. Trzeba mieć jedynie numer kambodżański, więc miejcie to na uwadze, ale zakładam, że jeżeli podróżujecie po tym kraju, macie internet, to macie również i numer, żeby się oczywiście zarejestrować. Także mykam tuk-tuczkiem, a w zasadzie rikszą i lecimy do świątyni. A w zasadzie do dawnego Royal Palace'u, czyli do Golden Temple. No więc zobaczmy, czy jest to alternatywa dla Royal Palace, bo kilku tuktukarzy, tak jak wcześniej mówiłem, wspominało, że jeżeli ta oficjalna miejscówka jest wyłączona z użytku ze względu na jakieś wizyty króla, królowej, kogokolwiek tam innego, no to warto się wybrać tutaj do Golden Temple, która siłą rzeczy jest oddalona o parę ładnych kilometrów od centrum miasta, więc oni bardzo chętnie was tu zawiozą, przy okazji organizując cały tour po mieście. Nie jest to więc przypadkowe, <laughs> nie są to przypadkowe polecajki, tylko skrzętnie przygotowane intrygi. Niemniej jednak, jeżeli macie czas, ochotę i chęci, no to warto się chyba też tutaj pojawić, niezależnie od ich rekomendacji, bądź też nie rekomendacji, no bo sami spójrzcie, to wygląda absolutnie olśniewająco i jeżeli mnie pamięć nie myli, to nie będę musiał tutaj kupić żadnego biletu. A to już jest naprawdę fajna sprawa.
No powiem szczerze, że jestem w absolutnym szoku. To miejsce jest darmowe. Trzeba się tutaj tylko dostać tuk-tukiem, który będzie kosztował was około 2 dolary z tego miejsca od obecnego Pałacu Królewskiego i Srebrnej Pagody. Ale wejściówka nic was nie kosztuje, a miejsce jest absolutnie przepiękne, naprawdę. Polecam się tu wybrać. Bardzo, bardzo polecam. A tu świątynny kotek z jedzonkiem. Oczywiście dla wszystkich ciekawskich nie jest to prawdziwe złoto. Malowane farbą, <laughs> jakimś szprejem złotym. Niemniej jednak efekt taki, jaki ma robić, robi. Jest naprawdę pięknie. Tak natomiast wygląda zaplecze tego miejsca, czyli można sobie usiąść w cieniu pod drzewkiem i popatrzeć już na Mekong. Jako że to już nie jest rzeka Tonle Sap, tylko Mekong. Pięknie tutaj naprawdę. No i plus taki oczywisty, że miejsce jest oddalone od centrum, no to naprawdę jest tutaj malutko ludzi. Bardzo mało ludzi. Przezabawni są ci kambodżańscy tuktukarze, naprawdę. Jestem już po jedzonku. Ech, zaraz się tylko ułożę. Jestem już po jedzonku i swoją drogą smutny to i przytłaczający widok, gdy kończysz jedzenie, idziesz do toalety, a w toalecie dosłownie podłoga aż się ugina od karaluchów leżących do góry brzuszkami. Nie chcę wiedzieć, jak wyglądała ich kuchnia, niemniej jednak jedzenie było dobre. A śmieję się z tych tuktukarzy, bo mówię do gościa, wysadź mnie tutaj kawałek wcześniej, bo minąłeś punkt, w którym chcę się znaleźć, czyli ten centrum transferowe, taki mini terminal busików Vet Air, Vet Air, jakkolwiek oni to czytają, żeby pojechać do następnej miejscowości. On tak mówi, dobra, dobra, tylko muszę w tej aplikacji, bo zamawiałem z aplikacją, w tej aplikacji muszę po prostu coś kliknąć, więc potwierdzam mu, że może wysadzić mnie wcześniej, daję mu 5 gwiazdek, pokazuję mu, patrz, jeszcze 5 gwiazdek ci dałem, a on tak, super, super, dzięki, cyk, jedna gwiazdka dla mnie jako dla pasażera, uśmiechnięty, zadowolony. Tak to właśnie wygląda z porozumiewaniem się po angielsku w Kambodży. <laughs> Uciekam na autobus. A tak wygląda terminal.
O, i to chyba naprawdę całkiem spory terminal, jak na stolicę przystało. Mnogość kierunków i mnogość wyboru autobusików. Fajnie. Polecam jednak kupić bilety online, żeby oszczędzić sobie tutaj czekania w kolejkach i przyjść tylko na gotowe. Bez problemu działa to też za pomocą strony internetowej właśnie tej firmy. No i powiem wam, że może i bilety są dość drogie jak na warunki lokalne, natomiast $8 za przejazd mniej więcej 200 ponad kilometrów to jak na nasze europejskie warunki jest naprawdę rozsądna cena, a biorąc pod uwagę, że mnogość tych połączeń jest naprawdę, naprawdę jest ich dużo, plus dostajecie warunki absolutnie luksusowe jak na tę część świata, myślę, że warto czasem sobie ułatwić życie i zamiast stać z kciukiem w górze po prostu pojechać takim oto środkiem transportu. Tak wygląda w ogóle lobby dla klientów tego właśnie busika. Jak widzicie, klimatyzowane pomieszczenie z fotelami prosto z autobusu. Naprawdę jest super komfort. Czy ja wspominałem coś o komforcie? Słuchajcie, właśnie leżę rozłożony na ostatnich miejscach autobusu. Jak księciunio, można powiedzieć, że mam śpiące miejscówki. No i lecimy do Kampot, do miejscowości położonej już skrajnie na południu Kambodży, znanej z bardzo ciekawych plantacji, które zamierzam wam pokazać. No i cóż, próbuję się wydostać ze stolicy. Już od godziny są mega korki, więc obstawiam, że na miejscu zamelduję się dopiero <laughs> po zachodzie słońca. Strasznie tu trzęsie, ale jest naprawdę komforcik. No to dobry wieczór z Kampot, czyli z miasta położonego na samiutkim południu Kambodży, nad Zatoką Tajlandzką, do której jest tutaj raptem parę kilometrów. Miasteczko malutkie, maksymalnie kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy mieszkańców. Podobno super lokalny klimat. Jak sami możecie zauważyć, bardzo nieoświetlone miejsce, ale nie ma co się dziwić. Miasteczko jest naprawdę małe i podobno bardzo urokliwe. Ja w tym momencie idę zerknąć na centrum, zobaczyć, jak to wygląda wieczorem i zaraz uciekam do spania, żeby jutro zacząć zwiedzać okoliczne atrakcje. No to wydaje się, że znalazłem pierwszą z okolicznych atrakcji, czyli po prostu plażę miejską zlokalizowaną nad rzeką, której nazwy nie jestem w stanie wymówić.
I wygląda, że wieczorem życie tutaj kwitnie. Śmiesznie, bo <laughs> chyba jestem na czymś w rodzaju kambodżańskiej promenady, która jest in progress. Jak widzicie, na razie to takie wielkie pyłowisko, kurzowisko. Niemniej jednak ludzie widać gromadzą się wieczorem, kiedy temperatura jest już zdecydowanie przyjemniejsza, łagodniejsza. Jest też lekki wiaterek. Jest naprawdę przyjemnie. Sporo rodzin, sporo par się tutaj rozstawia, wiesza hamaczki na tych swoich quasi tuk-tukach. No i konsumuje posiłki wieczorne. Dzieciaki puszczają latawce. No ogólnie życie toczy się. Ja tak na moment postoję, może uda mi się nagrać patologię tutejszej jazdy skuterami, żebyście mogli zobaczyć na własne oczy to, o czym często powtarzam, czyli całe rodziny jadące na skuterach, po prostu stłoczone, sklejone ze sobą dzieci, przyczepione pazurami do rodziców na słowo honoru. Absolutnie inne podejście do bezpieczeństwa aniżeli u nas. O, tutaj trzech chłopaków. O, tu dzieciak z przodu, ojciec, drugi dzieciak. Magia. O, tu dzieciaczek znowu z przodu. To jest zupełnie co innego aniżeli u nas w Europie. Mam wrażenie, że Khmerowie się naprawdę lubują w coraz to dziwniejszych pomnikach. Tutaj mamy na przykład pomnik ogromnego konika morskiego, który sika wodą z dzioba. Ale będąc zupełnie szczerym i patrząc tak na okoliczne puby, to większość to jednak białasy. I zastanawiam się, czy artykuły na temat tego, że jest to takie ciche, refleksyjne, relaksujące miasteczko, nie są trochę na wyrost, albo po prostu tak szybko się to zmienia w momencie, gdy treści na temat tego miejsca publikowane są w internecie, czy to na polskich, czy zagranicznych źródłach. Myślę, że jest bardzo duża szansa, że tak to właśnie wygląda i to nie tylko z tym miejscem, ale z wieloma innymi. To jedna kwestia, bo tak mijam salony masażu. No i powiem wam szczerze, że będąc w stolicy, kilka z nich wyglądało naprawdę legitnie. Już chciałem mówić właśnie o tym, jakie są ceny, generalnie trochę pogłębić ten wątek, żeby dowiedzieć się, jak to tutaj funkcjonuje. Niemniej jednak zostałem bardzo szybko sprowadzony na ziemię przez karteczkę wywieszoną na drzwiach windy hotelu, w którym się zatrzymałem w stolicy, mówiącą o tym, żeby nie chodzić do takich miejsc, bo są to typowe skamy i tu nawet nie chodzi o podteksty seksualne oczywiście, tak jak większość z was pewnie o tym pomyślała w tym momencie, ale chodzi o kwestię bycia pozbawionym wszystkich swoich rzeczy. Czyli w dużym skrócie, wy oddajecie się W ręce masażystki, masażysty, a wasze rzeczy są skrupulatnie przeszukane, ograbione i z wesołym uśmiechem wychodzicie goli i weseli. No niestety. I daje do myślenia, jeżeli nawet w hotelach rozwieszają takie tabliczki, więc miejcie to na uwadze, jeżeli wybieracie się do takich miejsc, to wydaje mi się, że lepiej zapłacić dużo, dużo więcej i mieć pewność, że będzie to legitne, niż potem się niemiło zaskoczyć. Zastanawialiście się pewnie, do jakiego pomniku was zabiorę. No i widzicie, mamy pomnik duriana. Dość wyjątkowy pomnik, położony w samym centrum, w samym sercu miejscowości Kampot. No i ma tutaj podkreślić reputację tego regionu, całego regionu Kampot, jako producenta najlepszych durianów właśnie w całej Kambodży. Jeśli natomiast zastanawiacie się, jakie mam zdanie o durianie, to polecam włączyć odcinki z playlisty z Borneo, dokładniej z części malezyjskiej. Gdzieś tutaj będą podrzucone. Naprawdę <laughs> ciekawy, ciekawy owoc. Zmykam do hotelu i zaraz czas spać, tak by jutro wystartować z dniem i zacząć zwiedzać okolice Kampot. No to jeszcze tylko szybki rzut oka na to, jak wygląda nocleg za $11. Jak widzicie, prosto, skromnie, ale w zupełności wystarczająco. Tutaj mamy łazieneczkę. Dzień dobry wszystkim. Prysznic oczywiście nie wydzielony w żaden sposób, jak to często bywa. Umywalka. No i cały pokój. $11, naprawdę. To jest w zupełności wystarczające. Do zobaczenia jutro.
Czujesz, że chcesz zanurzyć się głębiej w podróżnicze klimaty? Koniecznie zasubskrybuj kanał i zostań ze mną na dłużej. Nowe, ekscytujące filmy z całego świata w każdą niedzielę w południe. W międzyczasie wskakuj również na Instagrama, gdzie znajdziesz krótsze relacje z podróży. Do zobaczenia!